Scenariusz.
Twój stara.
Reżyseria.
Twoja stary.
Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu!
Przerwijcie pracę! Przerwijcie pracę! Przerwijcie pracę! Przerwijcie pracę!
I'm so hungry.
Smacznego.
Skurwy.
Nie wolno przeklinać, to jest family friendly do chuja.
A ty nie zjesz z nami obiadu, papo?
Co ty pierdolisz?
Na obiad ci spaghetti zjem.
A wy skończcie przez ten czas reparację zapory.
No wypierdala!
Słyszeliście, co powiedział papa?
Zapedala trzeba!
Szybko, szybko!
A żebyś mchem obrósł, a żebyś się z górki stoczył!
Siadajmy! Jakie, jakie smaczne jedzonko!
Do jasnego piernika!
Słuchaj, no ważniaku, za kogo ty się właściwie uważasz, co?
Nie interesuj się pan, panie, bo ja się panem nie interesuję.
Jezus, kurwa, ja pierdolę.
Ja im pokażę, jakim jestem ważnym smerfem.
Kurwa, co za debil, ja pierdolę.
Ważniak królem smerfów. Nie, zajmę się tym, nie ma na co czekać. Ważniaku! A jeśli uważasz, że kiedy nie ma papy smerfa, możesz robić to, co chcesz, to zwariowałeś.
Ja jestem naprawdę silny psychicznie. Ja, ja przeszedłem szkolenie u papy Smerfa i u Smerfa Lalusia i ja naprawdę mam mocną psychikę, ale co mają inne smerfy powiedzieć, do których się będziesz dopierdalał?
Ty, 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 ty i ty!
Kurwa, i pan Paweł.
Wejdź tu! Tak właśnie trzeba.
Oto ujrzycie naszego nowego wodza w jego jeszcze nowszym pałacu. Oto król smerfów. Niech nie żyje król smerfów!
A cóż to za Jeśli można wiedzieć?
pudło?
Ten prezent zrobi na tobie ogromne wrażenie.
W tej chwili do mnie. Już!
Jak tak można?
Wasza smerfowska mość, otworzyłem pudło. A, i było wielkie usa. Przecież to najstarszy dowcip. Gdzie twoje poczucie humoru, osiłku?
A przypierdol mu.
Przyjmij ode mnie ten drobiazg.
Och, jesteś bardzo miły. Ciekawe, co tutaj... Milczeć, wtrącić go do...
Auschwitz.
Chyba sobie kurwa jaja robicie, co za chuje. Fajfusa. Fajfusa.
Wszyscy jazda do domu, bo jak nie to...